Co oglądamy?
Nie wiem. Włącz cokolwiek.
Ciężkie sprawy.
Lublin. W jednej ze szkół podstawowych tematem lekcji była rodzina. Uczniowie klasy pierwszej A mieli za zadanie narysować laurkę dla swoich rodziców na międzyszkolny konkurs pod tytułem Mama, Tata i ja. Wszystkie dzieci pracowały z wielką starannością, kiedy nagle pomiędzy Joasią a Markiem powstał konflikt.
Wiesz co, Marek? A mój tata to jest taki silny, że on jednym palcem to by nawet podniósł cały samochód, wiesz?
A mój to by podniósł nawet dwa i nawet całego tira.
To raczej niemożliwe. Ale za to moja mama, wiesz, moja mama gotuje najlepiej na świecie. Jak ona zrobi kotlety schabowe, to się wszyscy zajadają tak, że paluszki nawet oblizują.
Na pewno nie robi lepszych niż moja. Moja jak ugotuje rosół, to nawet sąsiedzi z klatki się schodzą, żeby spróbować.
Pewnie. Dobrze, już tam nie gadaj, tylko rysuj. Dla rodziców. A proszę pani! Mój cudek. Coś zrobił? Tego dnia Marek dokuczał mi od samego rana. A kiedy usłyszałam, co mówi na temat swoich rodziców, byłam zszokowana. Przecież to moi rodzice są najlepsi. A kiedy jeszcze zepsuł mi mój rysunek, tego było już za wiele. Nie wiem, co będzie z naszą relacją. Jestem bardzo rozczarowana jego postawą. Rozmazałeś, nie rób tak więcej. Nie, zostaw. No zostaw, mówię ci.
Czekaj, jeszcze ją uratujemy. To był moment. Nie wiem, jak to się stało. Ten kubek pojawił się tam znikąd. Nie chciałem zniszczyć jej rysunku. Trochę się w niej podkochuję, ale nie mogłem słuchać tego, co mówi na temat moich rodziców i musiałem ich bronić, bo to oni są najlepsi. Mam nadzieję, że mi wybaczy.
Joasiu, przepraszam. Mam tu dla ciebie twój ulubiony wyrób czekoladopodobny. Wybacz mi.
No dobra, niech ci będzie, ale niech to będzie ostatni raz, Marek.
Okej, obiecuję. Kurczę, skoro twoi rodzice też są tacy fajni jak moi, to szkoda, że nie mogą być też moimi rodzicami.
A wiesz co? Chyba jest na to jeden sposób.
Jaki, jaki?
Julka z trzeciej C mówiła mi kiedyś, że jak się w kimś zakochasz i się z nim całujesz, to możesz wziąć z nim ślub i wtedy twoi rodzice są jego rodzicami, a jego rodzice twoimi rodzicami, wiesz?
Naprawdę? To weźmy ślub! Co robisz 1 maja?
Chyba mam napięty grafik, ale poczekaj, zobaczę. Mam zajęte. Ale nie martw się, odwołam.
Naprawdę?
Tak.
Hurra! To umówieni!
Marek, przełącz to. Nie podoba mi się. Jakieś głupoty.
Cześć! Z tej strony Asia.
I Marek. Witamy Was w kolejnym odcinku programu Śladami ludzi wyjątkowych.
W naszym programie przemierzamy cały świat w poszukiwaniu niezwykłych, nadzwyczajnych i wręcz wybitnych osób.
A dzisiaj jesteśmy w Lublinie, bo to właśnie tutaj wychowały się cztery osoby, które naszym zdaniem idealnie pasują do tego opisu.
A teraz usiądźcie wygodnie i poznajcie dzisiejszych bohaterów.
Jacek. W swoim życiu na pierwszym miejscu zawsze stawia rodzinę. Jest bardzo pomocny i nigdy nikogo nie zostawiłby w potrzebie. Człowiek o wielkim sercu, wielkim do tego stopnia, że nawet jeżeli ktoś z jego bliskich potrzebowałby przeszczepu, to zawsze może liczyć na jego organy. Jest poukładany, w jego życiu panuje spokój i harmonia, a może bardziej akordeon. Nigdy na nic nie narzeka, zawsze mówi, że wszystko jest okej, że jest w porządku. Jednym słowem, gitara. Jest zawsze uśmiechnięty, wesoły, pogodny. Lubelskie legendy głoszą, że raz w życiu widziano go smutnego. W dniu, kiedy zamknięto jego ulubiony sklep, Real.
Robert. Złota rączka. Wie, jak naprawić samochód, przykręcić gniazdko czy postawić dom samemu. Jest jak MacGyver. Potrafi zbudować coś z niczego. Ale zawsze powtarza, że najlepszym, co udało mu się zbudować, jest jego rodzina.
Z zawodu elektryk. Z rodziną ma świetny kontakt, pomimo tego, że czasem ma inne zdanie i idzie pod prąd. Jest tak pozytywnie zakręcony, jakby cały czas był na fazie, ale to pewnie dlatego, że żyje w ciągłym napięciu.
Marta, entuzjastka aktorstwa i wszelkiego rodzaju sztuki. Podczas spektakli wcieliła się w niejedną rolę, jednak najlepiej odnalazła się w roli wspaniałej żony i kochającej matki. Fanka literatury, przeczytała kilkaset książek, dzięki czemu jest oczytana i posiada bogaty zasób słownictwa. Pomaga jej to przy krzyżówkach, które rozwiązuje śpiewająco. Śpiewająco również uczestniczy w występach lokalnego chóru parafialnego. Dzięki jej zaangażowaniu liczebność podczas mszy świętych wzrosła. Najnowsze statystyki dowodzą, że jest to głównie grupa mężczyzn. Miłośniczka natury. Uprawia przydomowy ogródek, jest dumną posiadaczką 3 kotów. Tak bardzo kocha rośliny i zwierzęta, że na ich punkcie odbiła jej palma.
Kasia. Fanka czterech kółek. Ciężko znaleźć lepszego kierowcę, bo oprócz świetnego kierowania samochodem, wspaniale kierowała wychowaniem swoich dzieci i prowadziła je przez życie aż do dorosłości. Jej pasją jest taniec i gotowanie. Często łączy jedno z drugim i tańczy w kuchni podczas przygotowywania posiłków. Jej ulubiony taniec, jak jej potrawy. Paso doble. Jest perfekcyjną gospodynią. Dom ma zawsze posprzątany i pachnący. Krótko mówiąc, dom tak jak ona. Jest w porządku.
Nudzi mnie to, Marek. Mhm. Włącz na coś śmiesznego. O! Ale.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you.
I'll be there for you, 'cause you're there for me too. Still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. That I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you, 'cause you're there for me too.
Marek! Jest gala rozdania nagród. Weź tam, włącz.
Na którym?
Na czwórce. Włączaj, włączaj, włączaj. No włącz. O, dawaj. Szanowni Państwo, a teraz przed nami finałowa kategoria Najlepsi rodzice świata. Poznajmy nominowane pary.
Natalia i Ludwik Boscy.
Katarzyna i Jacek Chęckiewicz.
Elżbieta i Jerzy Chojniccy.
Marta i Robert Wąsik.
Joanno, proszę Cię o kopertę.
Tak, Marku? A proszę bardzo, proszę, proszę.
Nie trzymajmy już Państwa w niepewności.
Tak, ja sama jestem ciekawa, kto wygra nasz plebiscyt.
Szanowni Państwo, pierwszy raz w historii naszej gali mamy nie jedną, ale dwie zwycięskie pary.
Państwo Chęckiewicz i Państwo Wąsik.
Państwo Chęckiewicz i Państwo Wąsik. Wielkie brawa!
Gratulujemy, brawo! Brawo!